Witam na kanale TECHTRON. Proszę Państwa, tutaj przez całą noc w zamrażarce leżał, leży akumulator LiFePO cztery AZO Digital sto amperowy, dwunastowoltowy, B M S sto pięćdziesiąt amperów, Bluetooth z matami grzewczymi. W tej chwili jest temperatura akumulatora tam niecałe minus osiemnaście stopni, on był wyjęty, także, także on troszeczkę się podgrzał, ale tam miał początkowo minus dziewiętnaście. Nie, ale to jest nieważne, czy on będzie miał minus dziewiętnaście czy siedemnaście. Ważne, że on jest zmrożony i to przez całą noc, także solidnie cała tam konstrukcja wewnętrzna została zmrożona. O co chodzi? Chcę sprawdzić, jak działają maty grzewcze, co tu się dzieje, e, jaki prąd one pobierają e, i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili e, akumulator nie jest naładowany, tylko trzydzieści jeden procent, e, ma trzynaście przecinek jeden voltów i tutaj, no i to generalnie najważniejsze. Na zasilaczu zadałem napięcie czternaście przecinek sześć wolta, czyli maksymalne odpowiednie dla akumulatora LiFePO cztery. Na tą chwilę ograniczenie prądowe do jednego ampera. E, I mamy jeden ten amperek. I co tutaj, proszę Państwa, się dzieje? Tak, w tej chwili mm, mamy jeden amper pobierany. Przez chwilę mm, obniżyło się napięcie. Nie wiem z jakiego powodu, może wtedy się e, włączyły maty grzewcze. O, proszę Państwa, widzicie, co, co się dzieje? Przez chwilę wyłączyło się ładowanie, nawet pojawił się prąd ujemny, czyli jakby maty grzewcze tam coś, coś się działo. On się prawdopodobnie w tej chwili nagrzewa. Akumulator dalej będzie w tej, tej zamrażarce. E, sprawdzę też termowizją, czy tam jakieś widać źródła e, ciepła. Ale to za chwilę. Myślę, że jeden amper to jest za mało, żeby akumulatorek uradowało, więc zwiększymy prąd ładowania do pięciu amperów. I tak, proszę Państwa, już widać, że na pewno coś się dzieje. Dzieje się grzanie. Mamy ładowanie akumulatora tylko półtora ampera, a na zasilaczu mam zadane pięć amperów. Czyli wychodzi, że około trzy i pół ampera jest pobierane na e, ładowanie akumulatora. Zmniejszę ten prąd do czterech amperów, ograniczę. Proszę bardzo, się wyłączyło ładowanie. Czy ponownie ruszy, coś się wydarzy? Nie, proszę Państwa, mamy zero, zero, tak? Ale tutaj, proszę Państwa, z zasilacza idzie cztery ampery. Postawiłem Was, żeby nie latać z tym telefonem. Tu mamy ten prąd ładowania, który, który leci sobie do akumulatorka. Tutaj temperatura minus siedemnaście stopni, ale prąd ładowania samego akumulatora jest zero, czyli minimum musi być prąd ładowania te cztery ampery. Obniżę na przykład do trzy przecinek siedem. Mamy około te, tak, mamy te trzy przecinek siedem, tu nic się nie dzieje. Zwiększę do cztery przecinek dwa.
Czy to jest wartość odpowiednia, żeby rozpoczął, e, rozpoczęło się ładowanie akumulatora? Jeszcze nie. Nie jest to wartość odpowiednia. cztery i pół. O, proszę Państwa, wskoczyło, mamy cztery i pół. Mm, cztery i pół i pojawia nam się około jednego ampera. Czyli wychodzi na to, że tutaj akumulator potrzebuje naładowanie, mm, znaczy inaczej, nagrzanie około czterech amperów. Może być to trzy i pół, trzy i osiem, no generalnie cztery, cztery do czterech i pół ampera musi być ogólnie prąd ładowania z ładowarki, żeby coś się działo w akumulatorze, czyli on się rozpoczął mm, ładować. I teraz tak, zwiększę ten prąd ładowania do ośmiu. Pojawiło nam się zabezpieczenie przed, przed ładowaniem. Czyli on tutaj po prostu musi osiągnąć tę temperaturę prawdopodobnie taką yy, odpowiednią, tak, powyżej zera. Yy, prawdopodobnie będzie to plus pięć, ale to się okaże, bo testujemy, sprawdzamy, jak wygląda, jak pracuje ten akumulator. Jest to generalnie zupełna nowość w tej chwili. W tej chwili to jest styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I pobór cztery, cztery, niecałe cztery ampery na grzanie. Ja zmniejszę ten prąd na zasilaczu. Tutaj się nic nie dzieje. Ograniczę prąd do trzech amperów. No nie, mamy tutaj już jakby ciągłe, ciągłe zabezpieczenie. Dobrze, proszę Państwa, wrzucę, wrzucę, ustawię tutaj dziesięć amperów, wyłączę zasilacz, czyli nie będzie żadnego prądu ładowania. No, no, o, wyzeruję jeszcze miernik. zero zero, nie ma zabezpieczenia. OK. Włączę ładowanie. Pojawia się ładowanie, ale za chwilę, tak jak widać, pojawiło się zabezpieczenie, czyli chwilowo pojawił się prąd ładowania, ale B M S zabezpieczył przed dalszym ładowaniem ten akumulator. Dobrze, proszę Państwa. Akumulatorek podłączony do ładowania. trzy przecinek osiem ampera idzie na grzanie, czyli to będzie około niecałe sześćdziesiąt watów przy takim napięciu, a przy napięciu ustawię dwanaście. A, nie osiągniemy, proszę Państwa, no, no tak, bo akumulator ma swoje napięcie, ono jest wyższe. Ustawię, trzy, on ma trzy jedenaście, to ustawię trzy dwa. No nie, tu nie ma. Musi być wyższe napięcie, nie. Kiedy on wykryje ładowanie, przy jakim napięciu? Około trz-, powyżej trzynaście przecinek sześć wolta. Rozpoczął proces ładowania. Dobrze, obniżymy. Ustawię trzynaście i pół. Dobrze, coś się pojawiło.
Na zasilaczu jest ustawione trzynaście przecinek sześć wolta. Eee, akumulator chyba nie grzeje się, ale się ładuje. Możliwe, że mm, nie ma problemu ładować takim niewielkim prądem e, tak, takie ogniwa, byleby nie większym. trzynaście przecinek siedem. Mamy sześć amperów poporu, a tutaj dwa i pół do akumulatora, czyli tu mamy już grzanie, grzanie akumulatorka. czternaście. No i tutaj mamy już pewne, już pełne ograniczenie, czyli niewielki, niewielki prąd może być, ale jak się pojawia większe napięcie, to za tym idzie wymuszenie większego prądu, włącza się zabezpieczenie. Dobra, proszę Państwa, ja tu tak zostawiam. Mamy tu szesnaście i pół, minus szesnaście i pół stopnia Celsjusza. Akumulator się grzeje. Ja włączam stoper, zmierzę czas i sprawdzę tutaj, czy akumulator, który ciągle jest w zamrażarce, tak, ona ciągle pracuje, osiągnie temperaturę taką odpowiednią, żeby rozpoczął się normalny proces ładowania. Czyli osiągnie tę temperaturę zero, czy tam plus pięć stopni, żeby, żeby rozpoczęło się takie no, dobre, solidne ładowanie akumulatora. Lub też, czy w przypadku jakiejś tam temperatury plus dwa, plus pięć, plus siedem jest pełny prąd ładowania, czy on jest ograniczony do jakiejś wartości. Później wraz ze wzrostem temperatury leci cała, cała moc, cały prąd, który może da, dać, dać nam zasilacz, ładowarka, pójdzie już na proces ładowania akumulatora. Dobra, za dużo gadania. Wyłączam się i wracam, wracam po jakimś tam czasie. Nie wiem, czy to będzie godzina, czy będą dwie godziny, czy trzy. Jeszcze tak w międzyczasie dodam, będzie też test, kiedy akumulator był zmrożony, tak solidnie zmrożony, postawiony w temperaturę taką pokojową, czyli tam dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni i jak długo wtedy trwa proces taki nagrzewania akumulatora. Myślę, że to będzie fajny test, także w tej chwili już zapraszam do subskrypcji kanału. Jeszcze jedna ważna informacja, ile czasu, bo na pewno jesteście ciekawi, ile czasu upłynęło, żeby osiągnąć taką temperaturę. Od kiedy włączyłem stoper, to było chyba to było minus około piętnastu stopni, upłynęło dziewięćdziesiąt minut. Także no, czekamy, jaki czas będzie całkowity. Czy to będzie, no prawdopodobnie około dwóch godzin to, to zajmie. Do takiego głębokiego rozła-, zamrożenia i dodam, że akumulator ciągle jest w zamrażarce, w pozycji leżącej. Akumulator, no przegapiłem ten moment, po osiągnięciu temperatury pięć przecinek jeden stopnia włączył ładowanie. Ograniczenie na zasilaczu jest pięć amperów. Muszę szybko tutaj ograniczyć jeszcze ten prąd i włączyć termowizję, zobaczyć gdzie, gdzie się nagrzał akumulator.
Dobra, już wiadomo, że akumulator ma matę od spodu. No, w zamrażarce leżał. Ile czasu zajęło, żeby osiągnął temperaturę powyżej pięciu stopni? Już zajęło to dwie godziny. Proszę uważać, akumulator ciągle jest w zamrażarce. Zamrażarka włączona. Akumulator leżał, a mata grzewcza od spodu. To na pewno wpływa na szybkość nagrzewania, nawet ta pozycja leżąca, więc tutaj powinien akumulator sobie stać po prostu, żeby te ciepło, które jest wydzielane w tej, w tej macie, szło tak no, grawitacyjnie po prostu do góry e, przez cały akumulator. E, jak wygląda grzanie? To zobaczycie Państwo na zdjęciu. E, grzanie, e, czyli stoper włączony gdzieś od e, około minus piętnastu stopni. Jeżeli to by było minus dwadzieścia, e, więc pewnie by trzeba dodać e, ogólnie te dwie, no dwie godziny, dwie i pół godziny do, do uruchomienia po prostu ładowania akumulatora. I co ważne, proszę Państwa, na zasilaczu mam ograniczenie dwudziestoamperowe w tej chwili, a do akumulatora płynie niecałe siedemnaście amperów, czyli dalej on jest podgrzewany, dalej działa ta mata grzewcza. Przy jakiej temperaturze się ta mata wyłączy, to oczywiście za chwilę sprawdzę, ale już po prostu ten akumulator no, wyciągnę z, z tej zamrażarki, bo myślę, że w tej chwili jakby nie ma sensu go tak katować, a może jest sens. No dobra, wyjmę, żeby przyspieszyć ten czas, żeby mieć jakąś wiedzę w miarę, w miarę świeżą, w miarę szybką. Następny test to będzie po prostu akumulator znowu rozładowany, zmrożony, wyciągnięty, podłączenie ładowania, mierzenie czasu, jak długo trwa ładowanie takiego akumulatora, kiedy ten B M S rozpocznie, zezwoli na ładowanie takiego akumulatora wyciągniętego, ale zmrożonego, jaki czas czasu płynie. W tym czasie tutaj między innymi ładuje się akumulator LiFePO cztery też, dwudziestocześciowoltowy, przez zasilacz Z T E C dwa tysiące czterysta. Akumulator wyciągnięty, niech się grzeje, dalej mata jest włączona. Wyłączenie maty następuje przy temperaturze powyżej piętnastu stopni. W tej chwili dwadzieścia i tu mamy też, no, w zaokrągleniu dwadzieścia amperów ładowania. Przy jakiej temperaturze ponownie włącza się mata grzewcza, a to jest poniżej piętnastu stopni. Mamy już niecałe piętnaście stopni, mamy trzy przecinek siedem ampera ładowania akumulatora, a zasilacz mamy ustawionego, zasilacz ustawiony na ograniczenie do siedmiu amperów. E, także mata się włącza, wyłącza przy temperaturze piętnastu stopni.